Dla duszy pragnącej dojść do doskonałości nie ma lepszego przedmiotu do rozmyślania nad mękę Chrystusa. Jeśli pilnie się przypatrujesz męce Zbawiciela i starasz się wniknąć jak najgłębiej w otwarty bok Jego, rychło trafisz do serca Jego. Ktokolwiek pragnie znaleźć łaskę, czy w smutku, czy w weselu, niechaj z krzyża mego oczu nie spuszcza. Kto szczerze oddaje się rozważaniu męki mojej i śmierci, ten jest prawdziwie dzieckiem moim. Inni są tylko z imienia. Wydawnictwo Życia Wewnętrznego na jej głowie prezentuje Rozmyślania nad męką Pana Jezusa. Treści zaczerpnęliśmy z dzieła ojca Klemensa o miłości ukrzyżowanego Zbawiciela.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wielbię, o Panie, Twój nieskończony majestat i pokornie proszę Cię o łaskę, aby to rozmyślanie, które rozpoczynam, uświęciło moją duszę oraz wydało we mnie owoce na Twoją cześć i chwałę. Panno Święta, Aniele Stróżu, moi święci patronowie, módlcie się i wstawiajcie się za mną. Amen.
Piotr dobywa miecza. Dlaczego porywczość jest grzechem? Nie bez głębokiego zamiaru dopuścił Pan Jezus ten wybuch zapalczywości przyszłego na ziemi namiestnika swego. Piotr, wybrany na głowę Kościoła Chrystusowego, miał z własnego, choć gorzkiego doświadczenia nauczyć się tej prawdy, że porywczy i niepowściągliwy zapał nie zgadza się z duchem Zbawiciela, że taka gwałtowność nic dobrego nie sprawi, raczej szkodę, i to nieraz wielką przynieść może. Nad tą prawdą, którą sobie powinni wziąć do serca wszyscy przełożeni, ale i podwładni także, teraz się zastanowimy.
Piotr uderzył mieczem, ale jest inny jeszcze miecz, który nie mniejsze zło wyrządza. Tym mieczem jest język człowieka, jeśli nim nie kieruje prawdziwa miłość Boga i bliźniego. Pokora, cichość i roztropność. Gorliwość niepłynąca z tych cnót nie jest prawdziwą, ale pozorną. Jej źródłem jest pycha i gniew. Niech wszelki człowiek będzie prędki ku słuchaniu, a leniwy ku mówieniu i leniwy ku gniewowi, bo gniew męża nie sprawuje sprawiedliwości Bożej. Tak upomina nas święty Jakub apostoł i dalej nazywa język ogniem, który chociaż mały, wielki las spala. Nazywa go powszechnością nieprawości i złem niespokojnym, pełnym jadu śmiertelnego. I tak jest w istocie. Trudno opisać, jakie zamieszania i jakie nieszczęścia sprowadzają tacy, którzy nad sobą panować nie umieją, a przecież chcą rządzić innymi. Nie zważają ani na cel, ani na czas, ani na miejsce, ani na osobę, ani na sposób, ani na okoliczności, ale myślą, że świetnie spełnili swój obowiązek, kiedy puścili swobodnie wodze gniewowi, pysze i wyniosłości swojej. A one zamiast poprawy wywołują tylko gorycz, zamiast pouczenia zamieszanie, zamiast zachęty zrażenie, zamiast szczerości skrytość, zamiast wiernego pełnienia obowiązku obłudną dla oka ludzkiego pańszczyznę. Bodaj by dobrze to zrozumieli wszyscy rodzice i nauczyciele, wszyscy przełożeni, duchowni czy świeccy i wszyscy w ogóle, jaką bądź zwierzchność nad innymi mający, bo ścisły rachunek zdadzą Bogu z przełożeństwa swego. Prawdziwa gorliwość z miłości Boga i bliźniego się rodzi, a miłość, mówi apostoł, cierpliwa jest, łaskawa jest. Miłość nie zajrzy, złości nie wyrządza, nie nadyma się, nie jest czci pragnąca, nie szuka swego, nie wzrusza się ku gniewowi, nie myśli złego, nie raduje się z niesprawiedliwości, ale się weseli z prawdy. Wszystko znosi, wszystkiemu wierzy, wszystkiego się spodziewa, wszystko przetrwa.
Takie są znaki prawdziwej gorliwości, jakiej nas Pan Jezus słowem i przykładem nauczył. Posłuchajmy jeszcze na stwierdzenie tej prawdy, co mówi o niej święty Franciszek Salezy. Są to prawdziwie złote słowa, całe tchnące duchem boskiego Zbawiciela. Prawda, powiada święty, jeśli nie jest uprzejmą, nie pochodzi z prawdziwej miłości. Kto ze stanowiska i urzędu swego ma obowiązek strofowania podwładnych swoich, ten powinien prawdy nieco mniej strawne przygotować na ogniu miłości serdecznej, aby nagana przez to straciła gorzkość swoją. Inaczej upomnienie będzie jak owoc niedojrzały, który sprawi tylko boleści, ale nie będzie dobrą ani pożywną strawą. Wówczas prawda pochodzi z miłości, kiedy się ją mówi dla miłości Boga i kiedy ma się na oku tylko dobro tego, kogo upominamy. Trzeba być zawsze tak łagodnym, jak tylko być można, i zawsze pamiętać, że na jedną łyżkę miodu więcej much zwabimy niż na sto beczek octu. Jeśli jest taka cnota, w której można by przebrać miarę, to chyba w cichości. Cukier, choćby go było za dużo, nigdy jeszcze potrawy nie zepsuł. Taka jest natura człowieka, że twardości opór stawia, ale łagodności łatwo ulega. Jak woda gasi ogień, tak słowo uprzejme uśmierza gniew. Nie ma roli tak jałowej, z której by cierpliwa uprawa jakiegoś owocu nie wyciągnęła. Kto prawdę mówi z cichością, ten błądzącemu gromadzi na głowie węgle żarzące, czyli raczej zasypuje go różami. Jakże się gniewać na tego, kto nas zwalcza perłami i brylantami? Tak mówi najmilszy święty Franciszek Salezy. A co tak pięknie mówił, to pięknie jeszcze wypełniał. Daj nam to, Boże, zrozumieć i tym się przejąć. Wszyscy więc, przełożeni i podwładni, miejmy w nienawiści tę grzeszną porywczość, a za to starajmy się o prawdziwą gorliwość z wszystkich sił naszych. Smutno zaprawdę dzieje się w tych domach czy społecznościach, które mają takich niepowołanych gorliwców, którzy jadowitym językiem swoim nikomu, ani starszym, ani równym nie przepuszczą.
Brak tam tego właśnie, co życie na ziemi czyni szczęśliwym. Brak tam pokoju i zgody bratniej. Brak poszanowania dla zwierzchności i należytego jej posłuszeństwa. Brak wzajemnej ufności i niewinnej wesołości. Brak ducha modlitwy i dążenia do cnót chrześcijańskich. Wszystko tam jest w nieładzie i zamieszaniu, które bardzo trudno usunąć. Nienawiść, zazdrość, oszczerstwa, plotki, szemrania, jawny upór i inne zdrożności nurtują takie domy czy zgromadzenia i czynią z nich poniekąd istny obraz piekła. Bo jaki może być spokój i szczęście, jaka zgoda i jedność tam, gdzie każdy przypisuje sobie prawo do sądzenia i nicowania spraw cudzych, a tym samym do podkopywania należnego starszym uszanowania i posłuszeństwa i wzajemnej między wszystkimi ufności. A przy tym rzecz dziwna, od drugich ci zapalczywi reformatorzy żądają surowością nieubłaganą wszelkiej cnoty, ale dla siebie ćwiczenie się w tych cnotach uważają za rzecz zbyteczną, a lekkie nawet upomnienie mocno ich obraża. Kto chce naprawiać obyczaje innych, ten powinien zacząć od siebie i założyć w sobie mocne fundamenty pokory, roztropności, cichości, cierpliwości, miłości Boga i bliźniego, których brak tak go oburza w innych. Jeden dobry przykład jednej z tych cnót więcej zdziała niż długie, zarozumiałe gadanie. Zastanów się dobrze nad tym, a znajdziesz tu szeroki materiał do rachunku sumienia, który może nada życiu twemu całkiem nowy polot.
Westchnienie serca. O mój Boże, wołam do Ciebie ze świętym Franciszkiem Salezym. Ty sam jesteś miłością i cichych prowadzisz wedle woli Twojej, a pokornych uczysz dróg Twoich. Nie w wichrze gwałtownym duch Twój, ani w nawałnicach, nie w burzy grzmiącej, ani w szumie fali morskiej i rwącego potoku.
ale w słodkim i rzeźwiącym głosie, jako wiatru cichego. O, jak słodki i wdzięczny jest duch Twój, o Jezu, a zarazem jak mocny. Mocą boskiej miłości Twojej przykułeś do siebie serca apostołów, pociągnąłeś do siebie grzeszników, a dobrych w cnotliwym życiu utwierdziłeś. Cóż by się stało ze mną, gdyby nie ta łaskawość i cierpliwość Twoja, z jaką dotąd mnie znosisz? Użycz i mnie tego ducha cichości, abym w tym duchu mówił, działał, żył i w tym duchu powierzonych pieczy mojej prowadził. O Maryjo, Panno łaskawa i Jezusa Najcichszego Matko, wspomóż mnie Twoją przyczyną.
Mój najsłodszy Panie Jezu Chryste, proszę Cię, aby Twoja najświętsza męka stała się dla mnie siłą, która mnie umocni, ustrzeże i obroni. Twoje najświętsze rany niech staną się dla mnie pokarmem, który mnie pokrzepi, ogrzeje i rozraduje. Przelanie Twojej krwi niech mnie oczyści ze wszystkich grzechów. Twój krzyż niech będzie moją chwałą. Twoja śmierć niech mi przyniesie życie wieczne. Niech moje serce znajdzie w Twej męce swoją pociechę, radość, miłość i życie. Amen.
Wysłuchane rozmyślania pochodzą z dzieła O miłości ukrzyżowanego Zbawiciela autorstwa ojca Klemensa. Książkę, audiobook oraz pozostałe dzieła duchowości chrześcijańskiej nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.